Za nami pierwszy dzień siedemnastego Międzynarodowego Forum Muzeów Domowych, a w jego ramach forum Małe, społeczne i prywatne muzea, problemy i propozycje. Działamy mimo kryzysowej sytuacji w regionie, starając się choć w taki sposób wspierać lokalną gospodarkę utrzymującą się z turystyki. Swoje wykłady wygłosili Maria Marcinowska, doktor Agata Szostak, doktor hab Anna Frankiewicz-Bodynek oraz Zenon Matuszko. Panele poprowadzili Justyna Marcinkowska i Wiesław Skrobot oraz Paweł Zaniewski i Anna Frankiewicz-Bodynek. Drugi dzień siedemnastego Międzynarodowego Forum Muzeów Domowych. Z wizytą studyjną po czeskiej stronie. Obejrzeliśmy zbiory benedyktynów w Policach nad Metują, dom, Muzeum Aloiza Jiraska i Centrum Papiernictwa w Chronowie, Muzeum Miejskie w Jaromierzu. W Chronowie poznaliśmy tajniki tradycyjnej produkcji papieru w Centrum Papiernictwa, a w Jaromierzu zachwyciło nas Muzeum Miejskie z bogatymi zbiorami historycznymi. Katarzyna Gajewska i Remigiusz Koziński opowiedzieli nam zaś o dostępności obiektów muzealnych. Kościół Wniebowstąpienia Pańskiego to barokowa świątynia. Twierdza Józefów zachwyciła nas swoją monumentalną konstrukcją i misternie zaprojektowanymi elementami fortyfikacyjnymi. Imponujące mury obronne, fosa oraz systemy tuneli świadczą o strategicznym znaczeniu tego miejsca w historii. Spacerując po twierdzy można poczuć ducha przeszłości i odkryć fascynujące historie związane z jej obronnością. Na koniec wybraliśmy się do domowego Muzeum Motocykli w Szestajowicach, gdzie zgromadzono imponującą kolekcję zabytkowych jednośladów. Za nami ostatni dzień siedemnastego Międzynarodowego Forum Muzeów Domowych, tym razem w Muzeum Kultury Ludowej Pogórza Sudeckiego, Skansen w Pstrążnej, Kudowie-Zdrój. To czas podsumowań i planów na przyszłość, bo to już czas głębokich zmian w obszarze muzealnictwa prywatnego i społecznego. Dziękujemy wszystkim uczestnikom i współorganizatorom, przede wszystkim zaś Międzynarodowej Sieci Muzeów Domowych. Do zobaczenia!